Jak działa elektrownia jądrowa? Pierwsza elektrownia jądrowa powstała na Obińsku, czyli w byłym Związku Radzieckim, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Dwa lata później we Wielkiej Brytanii powstał pierwszy reaktor energetyczny, grafitowo-gazowy. Głównym celem budowy było pozyskiwanie wzbogaconego materiału rozszczepialnego do produkcji broni jądrowej. W latach osiemdziesiątych powstawało średnio dwadzieścia reaktorów na rok, a w latach dziewięćdziesiątych aż do dwa tysiące czwartego przeciętnie pięć. Obecna moc elektrowni jądrowej wynosi tysiąc do dwóch tysięcy megawatów. Jest to znacząca poprawa w porównaniu z pierwszym reaktorem, którego moc wynosiła tylko pięć megawatów. Elektrownia jądrowa działa na podobnej zasadzie jak elektrownia węglowa, z tą różnicą, że źródłem ciepła jest rozszczepienie atomu we wnętrzu reaktora. Najważniejszym elementem reaktora jest paliwo, czyli w tym wypadku wzbogacony uran dwieście trzydzieści pięć. Montowany jest on w pięciometrowe pręty paliwowe o średnicy dwudziestu centymetrów, po czym są one wkładane do kasety paliwowej, a następnie umieszczane we wnętrzu rdzenia reaktora. Średnio w takim rdzeniu znajduje się około sto pięćdziesiąt prętów paliwowych. Energię w reaktorze uzyskuje się poprzez rozszczepienie wzbogaconego uranu dwieście trzydzieści pięć za pomocą spowolnionych neutronów, które oddziałując na jądro uranu powodują jego rozszczepienie na dwa lżejsze jądra. W trakcie tego procesu powstaje energia oraz dodatkowe neutrony. Ich reakcja jest jednak zbyt wielka, aby ją powstrzymać. Zatem należy zastosować moderatory, którymi w tym przypadku są grafit, beryl, zwykła woda lub też ciężka woda. Szybko poruszające się neutrony zwalniają w trakcie kontaktu z uprzednimi moderatorami, wytrącając część energii. Liczbę rozszczepień neutronów kontrolujemy za pomocą prętów sterujących. Zbudowane są one podobnie jak pręty paliwowe, z tą różnicą, że jest ich mniej oraz znajdują się w nich mieszanki srebra, idmu oraz kadmu. Zależnie od zanurzenia pochłaniają one neutrony. Najbardziej popularne są obecnie reaktory lekkowodne, których to moderatorem oraz chłodziwem jest zwykła woda. Na obrazku widzimy reaktor wrzący, w którym to woda odprowadza ciepło, które jest doprowadzane do wrzenia w samym reaktorze. Następnie powstała para wodna rozpręża się na łopatkach turbiny generatora prądu, po czym para kierowana jest do chłodnicy zwanej skraplaczem, która ją ochładza, tworząc ponownie wodę, a ta ponownie przekazywana jest do reaktora. Znajdujące się kominy koło elektrowni służą do schłodzenia wody, która jest zastosowana w skraplaczu. Najpierw jest ona pompowana na szczyt zraszalnika, znajdującego się na kominie. Tam jest rozdeszczowana, opadając, oddaje ciepło do powietrza, po czym schłodzona woda zbierana jest w basenie zbiorczym, znajdującym się na dnie komina, a tam ponownie pompowana jest do skraplacza. Ciekawostką jest to, że wedle Euronuclear na świecie jest obecnie czterysta trzydzieści siedem elektrowni jądrowych. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania kanału. Propozycje na nowe odcinki piszcie w komentarzach. Najciekawsze z nich zostaną zaprezentowane w Nauce na luza. Dziękuję bardzo, na razie, cześć.